Tu jest klucz do znalezienia skarbu o przeogromnym znaczeniu. Chciałem to zniszczyć jakieś milion razy,
Spójrzcie na to.
żeby nie dostało się w niepowołane ręce.
Pochodnie kwitnącego węża były tu.
Mówimy o najprawdziwszej mapie skarbów?
Tak.
Ach.
Skąd masz ten naszyjnik?
To pamiątka po tacie. Zmarł, jak byłam mała.
Co to jest? Symbol z twojego naszyjnika.
Widzę.
A gdybym powiedział, że wszystko, co wiesz o tacie, to kłamstwo?
Że relikt prowadzi do wielkiego skarbu? Szukanie go jest niebezpieczne.
Jakbym nie wiedziała.
Tu jest fajniej niż w jakiejkolwiek chacie z programu w domu celebrytów. Okulary Bena Franklina? Ale odjazd.
Chcę mieć ten artefakt.
Wszystko to, co dotyczy mojego ojca, całej rodziny, to tylko szalona zagadka, którą rozwiążę, jak odnajdę ten skarb.
Nikomu nie ufaj.